Ale lewą stroną przy windach, czy...
Tak, tak.
Tak, przy windach. Duszkin ma ten...
Szafki.
To się zespałnił na prawej. Dobra.
Ja.
Duszek.
Lecimy.
Wyjmę tylko szluga z gęby. Na środku są, przy schodach.
Jeden leży.
Gawit, masz smoki, możesz chodzić, Gawit. Lewą, masz smoki.
Ale oni są z prawej, no właśnie. Z lewej, no. Całkiem z lewej
Powiedziałem swój...
Pójdę podnieść.
przy tym automacie przewróconym.
Nie widzę cię. Jeden leży.
Żyjesz?
Mamy szafki.
Dalej. Nie, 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 żyje.
Szafki, szafki, dobij go.
Na bankomatach typ leży, dobra. Mają jednego mniej.
Plantuj weedo, co? Coveruję. Idę bank. Idźcie kasę lewą, ja
Idź na bank, ja spróbuję przebiec na kasę.
To jest trzech. Dobra, ja zostanę na M-komie.
Duszkin kasę bierz.
Próbuję, nie wiem, czy zdążę tam przebiec.
Był.
Leżę się za kasą.
Leży.
Drugi jest. Leży.
Jeden leży za kasą, ale jeszcze jeden jest. Ja leżę.
Podniosę.
Domka się.
Dobra, idź ty.
Nie, nie podniosę. Zdążę?
Zdążysz.
Patrzcie prawą mi, dobra?
Ja patrzę, patrzę, tutaj mam szybkę na prawo.
Dobra, Gawit, idź na lewą tam, patrz, lewą, nie?
Ja jestem...
Prawa, tam, prawa.
Widzę. Obili mnie.
Prawa? Nie widzę nic.
Słabo strzelają.
Prawa jeden, drugi. Leży jeden, jeszcze jeden tam jest gdzieś.
Jeszcze jeden leży.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czysto.
Dobra, bum.
Nie ma smoków jeszcze ktoś.
Ja też nie. No i chuj.
Mamy lipę, no dobra, idziemy. Jest tutaj z lodówką, tak.
Drugi sklep. Dobra, idź, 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 ja tu... Aha, nie możesz.
Już pójdzie na prawą, solo, solo po cichutku.
A coś śmietnikiem jest, uważaj.
Kurde. No, zajebał nas.
Ej, co?
Śmietnikiem był.
Jakie jest hasło?
Rzucam tam granat i podbiegam. Aha, leży, w sensie nie żyje.
W sensie nie żyje. A co ma leżeć w sensie?
Spróbuję przejść od razu na kawiarnię.
<laughs>
Autobus.
Biją mnie za autobusu, zdaje się. Przebieg do kawiarni.
Podniosę, coverujcie.
Mam go, mam kawiarnię.
No, na te kołami jest koleś.
Kurwa, zapomniałem zacząć na...
Widzę, widzę, widzę. Zaraz pójdzie się jebać.
W śmietniku tam przy ich respie.
Masz go, Fozzy?
Nie, dwóch parę duszkin, dwóch tam jest. Przebiegam.
Leży jeden.
Jest drugi jeszcze. Albo to był jeden koleś, nie wiem, ale...
Leży.
Dzięki.
Ej, kurwa.
Leży kolejny. Ej, ała!
No myślę...
Idę zaplantować.
0 HP. Chodź podnieść.
Plantuję. Rozstawcie się.
To jest jakiś S czy coś?
Nie, turniej na bimbrowni. Jestem nad tym.
Aha, to ten. Leży jeden. Nie, leży.
Ale gdzie? Jeden z res autobusem.
Tak, jest jeszcze jeden.
Dwóch.
W kawiarni trzymam spawn.
Fozzy na tobie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A, zdjęli mnie nad M-komem, ale ze środka, od respa.
Skąd?
Schody albo coś tam. Nie wiem skąd.
Leży.
Z jakichś krzaków tam kurwa wali. Nie widzę go dokładnie.
Wchodź na planta, kogoś uważajcie.
Obity?
Ej, no.
Dwóch na plancie.
No co wy? Jest. Fart.
Dobra, walę screena.
No dobra, pamiętam jeszcze tą grę.
To jest.
Wal screena.
3,40, od raz nawet.
Niech ktoś zrobi screena jeszcze na wszelki wypadek.
No nie mam czym, sorry.
No ja najwyżej ten z filmu zrobię później. Ja nie pamiętam, pod czym mam screenshoty zbindowane.
Nie, no dobra, bo ja zrobiłem, ale wiesz.
Taguś jesteś? Ty, Gabi, ty idziesz na szafę na broń, czy jak?
Może być.
To ja pójdę na prawą w takim razie.
Ja pójdę z Gawitem na barierki.
Nie, ty idź w kasę może, to?
Szybko mnie.
Czy nie?
Ja z kasy kurwa nigdy nie umiem. Ja stamtąd nic nie widzę, po prostu.
Dobra, dobra, już.
Dobra, ja mogę wziąć kasę.
Jego wzroku ja stamtąd nic nie widzę.
Dobra, miejscówka, uwierz, jak ogarniesz to.
Być może tak, ale ja po prostu, wiesz, nie widzę fizycznie.
Leci. Jedna z ważniejszych.
Nie widzę.
To nieważne już, dobra. O, ja na szafki res na mnie jak coś ujdą. Można Gabi zaraz piść trudno, bo pedała daleko. Patrz na moją kosę, Widu. Fajna, co? Widu, kosa moja, zobacz. Fajna, co? Nie masz takiej.
Takiej nie mam.
<laughs> Nie.
Ja się świeci jak psu jaja na Wielkanoc.
<laughs> I o to chodzi. Kolorowana coś była. Nie waduszkin?
Smoki drzwi?
Zadymili przy wejściu do szafek od wind.
Obity.
Zadymili też bankomaty, tak jakby chcieli na bankomaty iść.
Chyba, bo siadł mi nade na środku. Ładnie poszło.
Winda obity.
Dobrze zadymili.
Weszli, weszli, weszli.
Są już na szafkach?
Jeden leży.
Tak.
Windy zdjęte.
Ładnie szafki zasmokowali. Dwóch leży, gdzie dwóch?
Ale dwóch tylko padło, no właśnie.
No właśnie.
Szafki chyba.
Ej, leży w połowie szafek typ 1. Idzie dalej.
I ty też leżysz.
Jeden leży, ja też leżę.
Ale wchodzi.
Na tył szafek przebiegł. Mają szafki już.
Czterech.
Mam dwóch w szafkach.
Wychodzi z bankomatu.
Macie ich? Bramki, bramki. Leży.
Ostatni? I, ale to ja, spokojnie.
Sorry.
Jest wipe, panowie. Spokojnie rozstawić się.
No, skracam ich.
Ja sobie tam się sztachnę.
Będą wchodzić dwóch, albo schody środek będą, bo ich trochę wbiłem z tropu.
Czemu nie jesteś na tym, na prawej fozji?
Skróciłem ich. Nie.
Szafki dymią. Dobra, desperacja już.
Schody środek i winy.
Nie wiem, czy drugie schody te smoki nie lecą.
Tak, tak, poszedł.
Tak, tak.
Jeden mi tu leży.
Wyszedł drugie schody, mam go.
I leżę. Wbiegłem na...
Skąd?
Podniosę, podniosę, podniosę.
Dobra, Fozzy podniesie. Nie wiem, czy na prawo ktoś nie wyszedł.
Szafki. Zdjął mnie. Wchodzi. Dobra.
Jeden leży, drugi jeszcze jest. Jest szafka.
O, do kasy mi wybiegł jeden.
Gawith, żyj.
Podnieśli się na szafkach.
Potrzebuję pomocy, kurwa, w kasie mnie zajebał.
Żyj, żyj.
Jestem.
Ja się na respie, żeby tam
Jest jeden w kasie, trzyma im spawna.
Jest w kasie, kur... Kasa.
Na szafkach trzech.
Na gawidzie.
Leży dwóch.
Plant leci.
Kasa trzyma respa.
Plant leci. To Gawith podnieś, bo on plantuje za ten czas. Kasa!
Mówię, że kasa trzyma respa.
Sorry, nie usłyszałem.
Już mi też mówi. Za kasą dwóch.
Za kasą, no od naszego respa jeden.
Jeden leży.
Kurwa, leżę pod MKM.
Pobiegł na prawą stronę typ. Leży.
Z prawej smoki.
Smoki z respa, z respa, z respa, z respa dziś.
Nie, z prawej chyba.
Panowie Duszkina.
Okej, dobra.
Duszkin będę miał
Wipe, to już wipe. To już wipe był. Na krótko na tablicy się rozstawiam.
Trzy fragi.
Jeszcze mogą wyplątać, że nie ryzykujmy jeszcze zbytnio. Z tunelu trzeba smoki. Duszkin, odwróć się.
Jeden obity.
Jeden leży.
W szafce leży.
Nade na bankomat.
Bankomat czysty.
W szafkach mam ich obitych. Masz ich, Fozzy? Ładnie.
Poszło.
To koniec już?
Nie, jeszcze raz.
Jeszcze bazarek gramy chyba, nie?
Jeszcze jedno mam.
Bazar to chyba tego chciał grać, tak? Ale wy mnie tu z duszkiem. A Bazar tak chce grać, czy ja mam grać?
No grasz ty chyba, nie?
Nie no, bo tak się pytał, co ja chcę grać.
Tak się tagu nie odezwie, zaraz to grasz.
Tagu.
Oby milczał, nie? <laughs>
No chyba, że se chcemy zagrać bazar, czy nie?
Nie no.
Nie, będziemy ryzykować. To gramy lepiej niż tam.
Bo teraz wskoczy ten. Wskoczy bazar teraz.
No, gramy bazar drugą, tak?
Dobra, ale żebyśmy już...
Bazar mamy obcykany.
Oj.
To chyba lepiej.
Ja nie rozumiem, o czym my tu mówimy.
To mam restart zrobić czy jak?
Nie.
A ty Tagu chcesz na tym bazarze?
A nie, dobra, jest metro.
Nie gra.
Aha, to co, dwa razy metro gramy? A czemu nie ten, nie bazar?
Metro i my też możemy wybrać metro, nie?
Biorę smoka.
No ale...
Aha. Ale to nudne będzie dwa razy metro.
Ej, bo zaraz chłopy będą ten.
Dawaj jeszcze raz. Metro to szybkie jest i chuj dojebiemy.
Właśnie, idzie koniec.
Ja z apteczką. I na szafki.
Nie, nie wychodzi.
Live. Myślę, że live.
Co?
Ha.
Live. <laughs>
Nie, bo kojarzę typa.
Niezłe. To był dobry. Lewa?
O, jeden jest już, kurwa. Całkiem po lewej.
No kurde, szafki mnie zajebały.
Chcesz smoka tam?
Leżę w szafkach. Granat.
Nate? Nie, nie, spierdalaj. I on na tych szafkach był. W połowie.
Na krótko.
Jestem w szafce.
I drugi na końcu. Po prawej.
Leży, leży jeden. Dwóch leży, plantuję.
To ten leży ten na
Podchodzę.
Plantuję.
Idę na bank od razu. Szafki wchodzą.
Na plancie.
No co?
Na plancie.
Nie wiem nawet.
Podnieś, dobra.
Jak już mówiłem, chciałbym iść na bank.
Dobra, to idź na bank. Ej,
Środek, środek, środek na sobie, ja z kasy wbiegli.
jeden leży.
Jeden tam na końcu pobiegł na prawą.
Dobra.
Kto mi patrzy prawą z zamkoma?
Jest z lodówką.
Leży jeden z prawej.
Prawa leci.
Gawith mi patrzy, okej.
Ty, nie mogę go podcelować.
Leży, leży.
Drugi sklep jeden.
Tak, tak. Bity. Wyskoczę do tyłu, idę na metro, na autobus. Prawa leży. Za lodówką jest jak coś, uważajcie.
Jeden.
Dobra, ja sobie prawą wezmę solówkę, dobra?
W kampie prawa, uważajcie. Masz smoka, Widu?
Jednego.
To zaraz wali szafietnik, nie?
Gawith, nie biegniesz tam do chłopaków?
Ej, plecy prawa, mówiłem, że Widu podnieś.
Moment.
Jeden jest w sklepie.
Dobra, zginąłem na prawej.
Mógł biec na górę. Bo mi
Możecie mieć plecy. Ta, macie plecy.
Nie, na mnie, na mnie, na mnie. Dobra, chowam.
Bity plecy, ale żyje.
Dobra, czekamy na nich.
Plecy robi.
Ja patrzę dół.
Leży. Ten z pleców.
Ten tam żyje.
Jeden wbiega nam tutaj, uwaga. Przeładowuję.
Nie ma go. Po lewo, po lewo.
Ale!
Leży.
<laughs> Widziałeś to?
Mhm.
Za autobusem jest.
Podnieście. Wpadłem z tyłu.
Śmietnik czysty.
Dwóch za autobusem. Na ujdzie.
Jestem nad demkomem.
Wszyscy na tobie.
W śmietniku znowu typ.
Leży.
Regały góra leży.
Plantuję.
Fozzy plantuje, ja idę za wana.
Jakieś info co do pozostałych jest?
Nie, idę na regały, jak zdążę. Nie zdążę. Leżę na środku.
Chodzi.
Leży. Deplant.
Leży.
Regały.
Chodzi. Ach, i zdjęli mi. Jeden jest regały dół, drugi od schodów, albo gdzieś od respa.
Regały dół?
Leży.
Tak.
Leży, leży.
Dobra, nie podnoście, ja się... Duszkin na tobie. Dobra, leż dalej, ja pójdę na wana.
Mhm.
Zdjął mnie. W dołu.
Skąd?
W dołu, w dołu.
Skąd?
Dobra, ja tu trzymam schody.
Z dołu.
A, nie potrzymałem schodów, przepraszam bardzo.
Obrywam mocno.
Bum. No ten atak zagrałem jak pizda troszkę.
To nie wygraliście?
Nie no, wygraliśmy.
Wygraliśmy, tylko weedo grał jak pizda.
Jak zawsze. A ja kąpiłem jak zawsze.
Wokół tuksa biegałeś.
<laughs>
<laughs> Weź mnie nie kurwie. Stałeś jak pizda na tych kontenerach na
Smaku gra Scam Killers Quadrasza.
Jak to?
No nie wiem.
Company Killer? Taki team w ogóle jest?
Killer z Company chyba.
To jest kampić.
Właśnie. <laughs>
Tam.
Aj tam, oj tam się będziesz strało szczegóły.
Tak. Tu tak już.
Ty, zmień jeszcze raz na bazar.
Metro.
No, na metro, bo się bazar włączył.
Lol. Byśmy byli na obronie.
Poszło?
Poszło.
Tak.
Jutro, rozumiem, też mamy meczyk, czy nawet dwa.
Jeszcze raz.
Trzy raz tego.
Live.
Ja znowu kasa?
Dobry szpan teraz mam. Na żywo. <laughs>
Not live. Jednego nie mają. Dobra, dajmy im.
Trzeba będzie ogarnąć, czemu te komendy na restarty nie działają.
Tak był restart daj dwa razy.
Dwa razy.
Mhm.
Jeszcze, bo jak powiedzą, że ten...
Napisał już, napisał R teraz.
Już, tak?
Tak, tak.
Przepraszam.
Nie przepraszaj, no to twoja wina.
Kąpiłem jeszcze raz tak.
Trzy raz?
Mhm.
Mhm. Chcecie, to można wrzucić filmik na bimbrownię. Oni tam wrzucają na stronę z meczu film.
No, czemu nie?
No ja to dam na kanał na pewno, a ten co chciałem powiedzieć... Nie pamiętam co chciałem powiedzieć, ale na pewno było to coś bardzo mądrego.
Będziesz widział to?
Jak my gramy metro?
No, chyba nie.
Nie wybiorą wtedy metro z nami, nie?
No. Po wszystkim można wrzucić.
Czemu się nie tłuką?
Prawa? Albo na schodach już. Nie jestem pewien.
Ej, prawa wszedł.
Znowu to samo grają, zadymili mi kasę, nic nie widzę.
Tu jest koleś.
Dobra, ja wyskoczę do nich.
Schody środek. Skąd zginąłeś na tym, na tej prawej?
Leży. Nejdę z bankomatu.
Skąd zginąłeś na prawej?
No mówię ci, że w kiosku, ile mam nagadać tego, no.
No, nie słyszałem. Prosiłem o powtórzenie!
Leży.
Jeszcze jeden na szafkach.
Na końcu? Bo na bankomatach zdjęty. Kurwa, ładnie smokują.
Była eliminacja drużyny?
No było, czterech poszło.
Okej. No tak, 16 ticketów. Znowu zadymiony jestem. Fest zadymiony. Przechodzę na barierki.
Schody masz.
Szafki koniec. Leży jeden.
Schody środek.
Nie wchodź mi po... Dobra. To ja się trzymam lewej.
Ej, wlazł na szafki jakimś cudem,
Wyszedł schody, drugie schody wyszły. O kurde, Fozzy też leży. Wszyscy leżymy.
No i za... Jest.
Ja głupio zrobiłem.
Na kasy leci. Plant.
Dymy. No ładnie, spawn killer, kurwa jebany.
W banku jest.
A, jeden przed bankiem jest. Na lewo od ciebie gdzieś. Uciekł na szafki chyba. Jak stoimy?
O Jezu, ja zginąłem. O, jak na szybka była niestłuczona. Leżymy, nie stoimy.
Nie zapomnijcie się ustawić na tym drugim.
Nie zdążymy. Kurwa. Ja pierdolę.
Oni będą mieli spana po lewej stronie, pamiętajcie.
Biorę prawą.
Jak będziecie za głęboko.
Ja mam prawą.
No ja już mam spawna z respa.
Już biegną na aptekę. Przynajmniej jeden.
Duszkin na tobie.
Prawa leży.
Jezu, i mam jebanego smoka.
Prawa zdjęta była.
Ta, też się ze smokiem zrespiłem. Prawa zdjęty.
Idę od pochylni. Idę od pochylni, kto mi będzie patrzył środek? Idą na środek chyba dwaj.
Prawa czysta.
Mam jednego na prawej.
Środek widzę. Znaczy słyszę.
Prawa smoki.
Wyszli mi dwóch na pochylnię. Biegną na rusztowania.
Nie.
Autobus leży. Jak przeszli prawą?
Nie.
Tak.
Nie.
Znaczy się lewą.
Już są u góry. U góry jest.
Jezu, i znowu z tym smokiem biegam, jak debil.
Ależ mam niefart. Zdjął mnie.
Gdzie?
No tam właśnie gdzie mówiłem
Autobus.
na regały góra, nie? Regały góra dwóch widziałem.
Plant idzie.
Pamiętajcie, że wy macie trzymać obydwa piętra, nie?
Leży z nad regałów, jestem nad regałami.
Nie wiem.
Ja leżę przy M-komie.
Na wanie leży.
Ja spadnę na niego. W kawiarni jeden.
Jest, kawiarnia.
Daj! Dwóch na plancie.
Jeden leży, ale podniosł się.
Granaty.
No ja nie miałem czasu rzucić granata, bo oni wyskakiwali z tego planta.
Dobra, kurwa, niestety, poszło.
Dupa.
Zajebaliście?
No to mają honorową. Nie no, 3-1, tak? 3-1.
Ale z 4D, że się przegrali.
Tak? Nie.
Koniec, tak? Można wyjść.
No nie wiem, tak chyba za dobrze nam szło i się rozprężyliśmy na koniec. Zaczęliśmy głupie rzeczy robić, ale też oni ładnie zagrali tą końcówkę.
Naprawdę, w tej.
User disconnected from your channel.